Czołem, z tej strony Earl Jacob. E, Jesień nieubłaganie nadciąga. E, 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 jesień zbliża się nieubłaganie.
Jesień nieubłaganie nadciąga.
Więc znaleźliśmy sobie nowe miejsce do grania imprez na rogu e, ulicy Parkingowej i Żurawiej. Vis-a-vis piątek na rogu e, ulicy Parkingowej i Żurawiej. Miejsce, e, w którym moglibyśmy jesienią Was bawić i bawić się razem z Wami. Jesteśmy w samym centrum Warszawy, a miejsce nazywa się Parking. Liczymy, że pojawicie się tłumnie. Parking i dwudziestego siódmego września połączone siły Tisztelet i Zjednoczenia pojawią się tutaj, żeby zagrać dla Was pierwszą naszą jesienną imprezę klubową w Warszawie dwa tysiące trzynaście. No i tak, no, do zobaczenia.